Temperatura spada, dni są coraz krótsze, jednak dzięki nowym miejscom aktywności i relaksu na terenie Spółdzielni Mieszkaniowej Pojezierze w Olsztynie chwile spędzone na powietrzu to czysta przyjemność.
Im więcej, tym lepiej. Dzieci mają się gdzie bawić, mają większy wybór, ale jak się rozejrzymy, to mamy praktycznie przy każdym bloku plac zabaw.
Jeszcze tutaj za komuny to tutaj były właśnie te takie miejsca, gdzie się dzieci bawiły, a teraz jak dla tych dzieci tutaj mają i też różne przyrządy do zabaw i boiska, no to w porównaniu z tym, co kiedyś było, to jest no, bardzo dobrze, nie? To jest, ruch jest zawsze dobry, tak jak mówią w telewizji.
Place zabaw, siłownie plenerowe, boiska i skwery zarówno starsi, jak i najmłodsi mieszkańcy osiedli Kormoran i Pojezierze znajdują coś dla siebie.
W chwili, w której telewizja, internet przykuwa mieszkańców dość skutecznie do kanapy, spółdzielnia mieszkaniowa rzuca mieszkańcom wyzwanie w postaci nowo tworzonych miejsc do aktywności fizycznej. Tu należy wspomnieć o kompleksie boisk, na którym znajduje się boisko do piłki koszykowej, siatkówki, piłki nożnej.
Oprócz boisk powstają również atestowane place zabaw. Dzięki temu rodzice mogą mieć pewność, że ich pociechy są bezpieczne. Dotyczy to zarówno osiedla Pojezierze, jak i osiedla Kormoran, na którym również pojawia się coraz więcej tego typu obiektów.
Znajduje się tu 5 siłowni plenerowych, które cieszą się dużym zainteresowaniem naszych mieszkańców. Często można na nich spotkać osoby ćwiczące lub odpoczywające na ławkach wśród roślinności. Natomiast dla najmłodszej grupy naszych mieszkańców mamy do zaoferowania 3 obiekty sportowe. Są to boiska do gry w piłkę i 22 place zabaw.
Aby obiekty te służyły mieszkańcom jak najdłużej, również oni sami muszą o nie dbać. Dzięki temu będą mogli korzystać z miejsc lokalnej aktywności i relaksu długie lata.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.